Na Twój biznes, codzienny podcast Rzeczpospolitej o gospodarce, zaprasza Velobank, oferujący wygodne rozwiązania dla biznesu.
Podcasty Rzeczpospolitej.
Spotkanie Trump Putin odwołane. Zakaz hodowli na futro. Australia, Stany Zjednoczone i metale ziem rzadkich. Europejski sektor motoryzacyjny w niepewności. Jest środa, dwudziestego drugiego października. Zapraszam, Bartłomiej Kawałek. Zachęcam do wykupienia subskrypcji na stronie R P kropka P L. Pamiętaj również o zaobserwowaniu kanału na platformach streamingowych i zasubskrybowaniu kanału na YouTube. Dzisiaj Twój biznes zaczynamy od zawieszenia przygotowań do spotkania Trumpa i Putina w Budapeszcie. W czwartek Donald Trump po rozmowie telefonicznej z Władimirem Putinem poinformował, że obaj przywódcy spotkają się w ciągu dwóch tygodni, by po raz kolejny rozmawiać o zakończeniu wojny w Ukrainie. Szczegóły dotyczące spotkania omówić mieli sekretarz stanu Marco Rubio i szef rosyjskiego M S Z-u Siergiej Ławrow. W poniedziałek, jak informuje agencja Reutera, obaj dyplomaci odbyli rozmowę telefoniczną. Jak informuje źródło agencji, ze względu na odmienne wizje zakończenia konfliktu na Ukrainie, organizacja spotkania prezydentów Stanów Zjednoczonych i Rosji w Budapeszcie została wstrzymana. Siergiej Ławrow, komentując doniesienia dotyczące odwołania spotkania, podkreślił, że są one manipulacją. Jednak nie zaprzeczył, że do spotkania nie dojdzie i potwierdził, że żądania przedstawione przez Putina na spotkaniu w Anchorage są aktualne i niezmienne. Takie postawienie sprawy stawia administrację Donalda Trumpa w trudnym położeniu, bowiem kolejny raz strona rosyjska, komunikując chęć rozpoczęcia negocjacji, odżegnuje się jednocześnie od pójścia na jakiekolwiek ustępstwa, co jasno wskazuje na intencje Kremla. Trudno wyrokować, jak na nieustępliwość Rosji zareaguje Donald Trump. Jednak przyznać trzeba, że Rosja skutecznie powstrzymała dostawę tomahawków na Ukrainę i ostatnie dni może uznać za swój triumf. Przechodzimy do Rzeczpospolitej. O końcu norek w Polsce pisze Aleksandra Ptak-Iglewska. siedemnastego października Sejm przegłosował nowelizację ustawy o ochronie zwierząt. Ustawa wprowadzi zakaz chowu i hodowli zwierząt na futra, w tym norek i lisów. Na początku zakaz będzie obejmował zakładanie nowych firm, zaś obecnie funkcjonujące zamknięte mają zostać do dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku. Jednak im wcześniej się na to zdecydują, tym większe odszkodowanie dostaną. Pomimo szerokiego poparcia w parlamencie, swój sprzeciw wobec ustawy zgłosiła między innymi Polska Akademia Nauk. Naukowcy tłumaczyli podczas konsultacji, że na zakazie hodowli stracić może również branża mięsna, która będzie zmuszona do utylizacji odpadów ubocznych z produkcji, zamiast sprzedawać je podmiotom z branży futrzarskiej.
Podobnie sprawę widzi Jakub Olipra, starszy ekonomista Credit Agricole, który dodaje, że hodowcy zwierząt na futra przeniosą się na Ukrainę. Innego zdania jest autorka ustawy, Małgorzata Tracz z Partii Zielonych, która uważa, że branża mięsna nie odczuje zakazu, a produkty uboczne będzie mogła sprzedawać producentom karmy dla zwierząt czy branży chemicznej. Pytanie do Was, czy popieracie zakaz hodowli zwierząt na futra? Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Przechodzimy do skrótu informacji z Polski. Deficyt sektora instytucji rządowych i samorządowych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wyniósł sześć i pół procent P K B, podał Główny Urząd Statystyczny. Zaś dług sektora finansów publicznych wyniósł w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku pięćdziesiąt pięć i jedną dziesiątą procent P K B. Z kolei Eurostat podał, że po drugim kwartale bieżącego roku dług publiczny wzrósł do ponad pięćdziesięciu ośmiu procent. Produkcja budowlano-montażowa we wrześniu bieżącego roku wzrosła o dwie dziesiąte procent rok do roku, a miesiąc do miesiąca o ponad dwadzieścia procent. Według szacunków na koniec września w budowie było ponad osiemset pięćdziesiąt tysięcy mieszkań, czyli o ponad dwa procent więcej niż w zeszłym roku. Minister energii Miłosz Motyka wpisał Jastrzębską Spółkę Węglową do objęcia nowym mechanizmem wsparcia w ramach projektu noweli ustawy górniczej. Decyzja ministra oznacza, że zakład przejdzie restrukturyzację, a jego pracownicy zostaną objęci świadczeniami osłonowymi. Wypływamy na zagraniczne wody. Stany Zjednoczone, Australia i metale ziem rzadkich. W poniedziałek do Waszyngtonu na spotkanie z Donaldem Trumpem przybył premier Australii Anthony Albanese. Głównym punktem wizyty australijskiego premiera było podpisanie umowy o współpracy w zakresie produkcji i dostawy metali ziem rzadkich do Stanów Zjednoczonych. W ramach umowy oba kraje zobowiązały się do zainwestowania miliarda dolarów w projekty wydobywcze oraz technologie przetwarzania. Ponadto obaj przywódcy zgodzili się na wprowadzenie minimalnych cen na metale ziem rzadkich, co ma zwiększyć ilość opłacalnych projektów i zmniejszyć dominację Chin w łańcuchu dostaw surowców krytycznych oraz metali ziem rzadkich, poinformował C N N. Putin położy rękę na pieniądzach Rosjan. Ministerstwo Finansów Rosji przygotowało nowelizację ustawy o regulacji walutowej i kontroli walutowej, która umożliwi Kremlowi nieograniczony dostęp do pieniędzy Rosjan. Według agencji Interfax prezydent Rosji będzie mógł dekretem zakazać transakcji walutowych, a także zmusić obywateli rosyjskich do przymusowej wymiany walut. Ustawa, co warto podkreślić, może jeszcze bardziej zniechęcić rosyjskich obywateli do deponowania pieniędzy w banku, gdyż to kolejny krok Kremla ograniczający swobodę dysponowania własnymi pieniędzmi. Od września bowiem rosyjskie banki mogą wprowadzać limity wypłaty z bankomatów.
Japonia ostrzega Wietnam. W lipcu premier Wietnamu wydał dyrektywę zakazującą wjazdu motocyklom spalinowym do centrum Hanoi od połowy dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, co ma według wietnamskich władz ograniczyć zanieczyszczenie w stolicy. Pomysł jednak nie spodobał się japońskiemu rządowi, a także japońskim producentom motocykli, którzy orzekli, że nagłe wprowadzenie zakazu wiązać się będzie z utratą miejsc pracy nie tylko w fabrykach motocykli, ale także w branżach pośrednich. Tu podkreślić należy, że Wietnam jest największym rynkiem motocyklowym na świecie, z rocznym obrotem przekraczającym cztery i pół miliarda dolarów, poinformował portal Nikkei. Umowa handlowa Kanada-Stany Zjednoczone czeka na podpis. Jak poinformował we wtorek portal The Globe and Mail, szczegóły umowy handlowej pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Kanadą zostały uzgodnione. Jej ostateczne przypieczętowanie nastąpić ma na szczycie A P E C w przyszłym tygodniu, na który wybierają się zarówno prezydent Stanów Zjednoczonych, jak i premier Kanady. Hiszpania i Francja kontra Niemcy. Hiszpania i Francja wezwały Komisję Europejską do utrzymania planów wprowadzenia zakazu sprzedaży samochodów z silnikami spalinowymi po dwa tysiące trzydziestym piątym roku. Takie stanowisko stoi w sprzeczności z opinią niemieckiego kanclerza Friedricha Merza, który w zeszłym tygodniu apelował o wstrzymanie zakazu. Dyskusje wokół tematu nabierają tempa, gdyż w tym tygodniu w Brukseli spotkają się liderzy państw europejskich, by zdecydować o przyszłości transformacji sektora motoryzacyjnego, poinformował portal Euronews. Zostajemy w temacie motoryzacji. Europejscy producenci aut przygotowują się na zakłócenie produkcji w związku z chińskimi obostrzeniami, które objęły firmę Nexperia, dostawcę chipów dla sektora motoryzacyjnego. Według źródeł agencji Bloomberga producenci aut odczują skutki braki chipów w perspektywie dziesięciu do dwudziestu dni. Przygotowania, co warto podkreślić, mogą okazać się zbędne, bowiem jak poinformował we wtorek unijny komisarz do spraw handlu Maros Sefcović, do Brukseli w trybie pilnym zaproszony został chiński minister handlu, by wspólnie znaleźć rozwiązanie tej sytuacji. Przechodzimy na parkiet. W dzisiejszym parkiecie o zbliżających się I P O na warszawskiej giełdzie pisze Urszula Zielińska. Najprawdopodobniej dzisiaj, czyli w środę, Komisja Nadzoru Finansowego zatwierdzi prospekt emisyjny, na podstawie którego holding Smyk przeprowadzi pierwotną ofertę publiczną. Nadchodzące I P O będzie powrotem Smyka na giełdę po dziesięciu latach, bowiem od dwa tysiące czwartego roku Smyk był częścią giełdowego Narodowego Funduszu Inwestycyjnego Empik Media and Fashion S A. Co ciekawe, jak podała agencja Bloomberga, plan, by wrócić na G P W, ma również wspomniany Empik. Do oferty publicznej tej spółki dojść ma w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.
Brak jednak jest szczegółowych informacji na temat tego, kiedy I P O dokładnie miałoby się odbyć i jakie środki Empik chciałby pozyskać. Niemniej oferty publiczne dwóch rozpoznawalnych marek z pewnością zadziałają na plus dla warszawskiego parkietu. Czas na dane z rynku. WIG dwadzieścia na koniec wtorkowej sesji traci piętnaście setnych procenta. DAX zyskuje trzy dziesiąte procenta. Rzut oka za ocean S and P nieznacznie zyskuje. Nasdaq traci również nieznacznie. Bitcoin powyżej stu dziesięciu tysięcy dolarów. Surowce złoto zalicza największy spadek od ponad dekady. Uncja wyceniana na cztery tysiące sto dolarów. Baryłka ropy Brent kosztuje sześćdziesiąt jeden dolarów. Waluty euro kosztuje cztery złote i dwadzieścia cztery grosze. Dolar trzy złote i sześćdziesiąt pięć groszy. Przechodzimy do kalendarium. Dzisiaj poznamy dane Głównego Urzędu Statystycznego o sprzedaży detalicznej we wrześniu i koniunkturze gospodarczej w październiku. Narodowy Bank Polski opublikuje dane o podaży pieniądza we wrześniu. Na dziś to wszystko. Serdecznie zachęcam do wykupienia subskrypcji na stronie R P kropka P L, bo właśnie dzięki Wam możemy produkować takie podcasty jak ten. Dobrego dnia i do usłyszenia jutro.